No, siemanko, elo, elo 320 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj będą ciekawostki o Undertale. Tak, wiem, to pierwszy odcinek z Undertale na moim kanale, więc fan Undertale'a na pewno tutaj się znajdzie i polubi ten filmik, a my już lecimy do filmiku. Ink Sans jest większy od zwykłego Sansa. W Undertale'u istnieje taka postać jak Disbelief Papyrus. Co to ma znaczyć? W Undertale'u istnieje taka postać jak Chara. I Chara to siostra tak jakby Frisk. Nie wiem, dusza, nie wiem, jakaś coś. Flowey jest mordercą, a na początku gry wydawał się bardzo miły. A potwierdza to to zdjęcie. Alphys to dinozaur. Istnieją takie rzeczy jak Alphys x Undyne, Frisk x Chara, Sans x Frisk i Mettaton x Papyrus. I więcej takich rzeczy jest. Jest taka postać Gaster. Patrzcie, co dziwnego znalazłem.
Underpants.
Slipy.
Na odwrót. Slipy.
Slipy.
Briefs.
Nie.
Briefs.
Majtki.
To właśnie jest całe tłumaczenie underpants, a poprawnie w spodniach. XD. Poprawnie Underpants Sans wygląda właśnie tak. A w grze tak. Underpants Sans, czyli Sans, to najbardziej no taka memowa postać, jakby to nazwać, nie wiem, z AU Undertale'a. Sans jest w Ultimate Smash Bros. Sans to żartowniś. Papyrus nas kocha. Oto Papyrus z śmiesznymi oczami. Obrazki, które potwierdzają, że Sans jest w Deltarune. Deltarune. Deltarune to tak naprawdę Undertale 2. Tak wygląda roślenie Frisk. KFC. Chris Frisk Chara. Tak wyglądają niektóre postacie Undertale w Lego. Undertale to najlepsza gra na świecie! Get that, get on! <laughs> A więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. A jak jest dzwoneczek, to ma być zadzyndzelony, nie ma być zadzyndzelony, bo jak nie będzie zadzyndzelony, to będzie wpiernicz. Więc no, papa. I będzie źle, że nie będzie zadzyndzelony po prostu.